Witajcie w nowym roku. Jak to mawiają, nowy rok, nowe wyzwania, ale robota wciąż ta sama. Tak więc nie przedłużając, oprowadzę po realizacji, którą mamy w tej chwili na tapecie. Około stu metrów, o ile się nie mylę. Postawiony całkiem niedawno przez Valhalla Construction. Link w opisie na dole. No tu mamy taką kuchnię z salonem, tutaj mamy jedną sypialnię i drugą sypialnię, łazienka, strefa wejścia, wiatrołap taki powiedzmy z drobnym korytarzem, no i kotłownia. Opowiem pokrótce, co działamy, jak działamy i dlaczego. A więc jak na załączonym obrazku nasze spoiny zostały już zaciągnięte taśmą, tudzież zazbrojone, tak fachowo mówiąc. Taśma papierowa, jakby ktoś pytał. Taśma z semina, tak ułatwiając życie. Jeżeli chodzi o masę do spoinowania, niezmiennie masa Flügger L B. Oba te produkty, czyli taśma i masa, do pozyskania w sklepach marki Flügger. Taśma wtopiona w spoiny poprzeczne. Tutaj mamy płyty Forpro, czyli wszystkie krawędzie są sfazowane, dlatego ta nasza spoina wygląda tak, jak wygląda. Jest taka dość wąska, bym powiedział. Taśmy oryginalne oczywiście klasycznie tak samo. Na narożach mamy narożniki perforowane aluminiowe. Tutaj one są osadzone na taśmie prochowej od Rigipsa. Dokładnie na tym produkcie. Taśma narożnikowa do naroży wewnętrznych to dokładnie ta sama taśma papierowa, która jest na spoinach. Nie ma tutaj żadnych wyjątków. Nasze spoiny w całości są wyprowadzane do standardu Q dwa, czyli do, do wyprowadzonych samych spoin, jak również te naroża wewnętrzne i zewnętrzne. Wyprowadzamy przy użyciu dokładnie tej samej masy, tak więc nie ma tutaj żadnych problemów typu rozwarstwianie się materiałów między sobą, bo się na przykład gryzą czy nie lubią. Wszystko jest na jednym produkcie. Tak więc macie gotową odpowiedź na, na pytanie, jak wykonać spoinę w domu szkieletowym. Gotowy zestaw. W tym wypadku tutaj na tej realizacji będziemy zmierzać do standardu Q trzy, więc całość zostanie po wyprowadzeniu spoin wyszpachlowana w warstwie do jednego milimetra. Q trzy to jest po prostu nic innego jak gładź w jednej warstwie. Na płycie G K w zupełności to wystarczy. Docelowo chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby wypełnić pory, które są w kartonie, po to, aby przy szlifowaniu wszystko ładnie było jednolite, nie było w ogóle żadnej różnicy w strukturze pomiędzy spoiną wyszpachlowaną, a na przykład tym surowym kartonem. W tym wypadku wszystko będzie wyszpachlowane. Tak więc tyle na tą chwilę, a Was zapraszam do śledzenia naszego kanału YouTube, do śledzenia tam informacji na naszych kanałach facebookowych Dom-Fix, spoiny bez spiny. I tyle. Do następnego. Cześć.